Świąteczna atmosfera w naszych domach, życzliwość najbliższych i przyjaciół. Polska Credit Union Świętego Stanisława Świętego Kazimierza pomoże Ci sprawić im radość i zachować pogodny nastrój. Pożyczka świąteczna w wysokości do $5000 z oprocentowaniem tylko 4,99%. Spłata w terminie 12 lub 18 miesięcy. Skorzystaj już dziś z tej wyjątkowej oferty. Czas świąteczny mija szybko. Więcej informacji w oddziałach lub w call center.
Stowarzyszenie Polskich Kombatantów Koło nr 20 oferuje do wynajęcia dwie sale w swym domu, położonym w centrum Toronto przy 206 Beverly Street. Elegancko przystrojone sale na 250 i 70 osób idealnie nadają się do urządzania przyjęć weselnych, chrzcin, komunii, styp i innych uroczystości rodzinnych oraz organizowania koncertów i zebrań. SPK zapewnia doskonały catering, profesjonalną obsługę, przyjazną atmosferę, bezpłatny parking oraz przystępne ceny.
I'm Canada's Chief Public Health Officer, and I encourage every Canadian to get the H1N1 flu vaccine.
Getting vaccinated is a safe and effective way to protect yourself from the H1N1 flu virus.
Canada has enough vaccine for everyone.
By getting vaccinated, you protect yourself and the people around you that may be at risk.
Don't wait until it hits home. Get the H1N1 vaccine for you and your family. A message from the Public Health Agency of Canada.
W ubiegłym roku zarejestrowaliśmy dla Państwa wiele wydarzeń z życia społecznego Polonii lub z udziałem naszych rodaków mieszkających w Kanadzie. Jednak ze względu na skromne ramy czasowe naszego programu, niektóre materiały prezentujemy z opóźnieniem mniejszym lub większym. Dziś po raz pierwszy w ogóle poruszymy temat tak atrakcyjny, jak i zdecydowanie niecodzienny – heraldykę. O historii heraldyki polskiej i, co ciekawe, również kanadyjskiej oraz o sympozjum, jakie w minionym roku w Toronto zorganizowało Królewskie Towarzystwo Heraldyczne Kanady, z członkiem towarzystwa, panem Jerzym Łódzkim, rozmawia Edward Zyman.
Dzień dobry Państwu. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Jerzy Lucki, członek Królewskiego Towarzystwa Heraldycznego Kanady. Witamy pana serdecznie.
Bardzo miło gościć.
Zacznijmy naszą rozmowę, taką mam propozycję, od sympozjum, które odbyło się ostatnio w Toronto.
Tak, odbyło się niedawno sympozjum poświęcone heraldyce polskiej, heraldyce Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Organizowało to nasze towarzystwo, oddział torontoński.
I gościem był Sir Conrad Swan. Sir Conrad Swan, Kanadyjczyk polskiego pochodzenia, zamieszkały w Anglii od wiele lat, jest emerytowanym królem herbowym Anglii, Garter Principal King of Arms, najwyższy urząd heraldyczny w Anglii piastował najwyższy urząd protokolarny w królestwie.
Czy ta tematyka zainteresowała członków towarzystwa, czy także Kanadyjczyków, którzy przyszli jako przyjaciele towarzystwa?
Członków towarzystwa, osób z Polonii, osób, którzy słyszeli o tym sympozjum na uniwersytecie. Różni przyszli na sympozjum, bardzo było udane.
Heraldyka jako nauka jest dziedziną stosunkowo nową, bo właściwie zaczęła się na początku XIX stulecia.
Tak.
Polskie Towarzystwo Heraldyczne w kraju powstało w 1987 roku. A kiedy powstało wasze towarzystwo?
Nasze towarzystwo powstało wcześniej, chociaż polskie też było we Lwowie jeszcze przed pierwszą wojną światową. Lwowskie Towarzystwo Heraldyczne, później Polskie Towarzystwo Heraldyczne i obecne w Polsce Towarzystwo Naukowe jest spadkobiercą tych tradycji. Nasze powstało w latach 60. tu w Kanadzie i od 88 roku, zaznaczam, jest przy Urzędzie Gubernatora Generalnego Kanady Heroldia Kanadyjska. Urząd heraldyczny niezależny od królewskich urzędów w Anglii i w Szkocji.
Czy wasza funkcja jest funkcją opiniotwórczą, czy możecie też wypowiadać sądy, które są konstytutywne, decydujące o wizerunku na przykład pewnych herbów?
Wiele członków naszego towarzystwa pełni funkcje doradcze, ale przede wszystkim nasze funkcje jako towarzystwo to są naukowe i popularyzatorskie, żeby pogłębić wiedzę o symbolach kanadyjskich, o tradycjach herbowych, tradycjach miejscowości, pułków, szkół, które używają herby i popularyzować tą informację wśród Kanadyjczyków, szczególnie wśród młodzieży. Urząd Heraldyczny przy gubernatorze generalnym, Canadian Heraldic Authority, to właśnie herby wyznacza osobom zasłużonym, osobom, które chcieliby pielęgnować tradycje heraldyczne albo dawne, albo stworzyć nowe heraldyczne tradycje dla swoich rodów.
Czyli budowanie nowych tradycji, niekoniecznie szlacheckich.
Właśnie. Niekoniecznie. Właściwie w Kanadzie nie znamy pojęcia szlachty.
Tradycje szlacheckie w Kanadzie to są raczej tradycjami historycznymi. Jesteśmy wszyscy obywatele i wszystkie herby kanadyjskie są herbami obywatelskimi. Nie ma tutaj różnic stanowych. Wyróżnienia, które są, to dla najbardziej zasłużonych osób, prezesów Sądu Najwyższego, gubernatorów prowincji, premierów, to dodatki zaszczytne mogą występować w tych herbach, ale wszystkie są równe herby obywatelskie.
Czyli my mówimy o zjawisku właściwie bardzo elitarnym w tej chwili.
Nie właściwie elitarny. Żeby móc herb kanadyjski uzyskać, herb rodowy, trzeba się wykazać jakąś pracą na rzecz Kanady, ale nie musi to być na wysokim poziomie, według możliwości człowieka, wykazać się dobrą postawą obywatelską i jakimiś zasługami dla społeczeństwa, jakimiś zasługami dla na przykład wśród Polaków dla organizacji polonijnych, dla parafii, to na różną skalę mogą być.
Nie zdziwi się pan, że zadam teraz pytanie o to, w jakim stopniu, w jakiej mierze herby takie otrzymują przedstawiciele środowiska polskiego. Czy jest to zjawisko dużej skali?
Do tej pory niewielkiej skali. W tradycjach polskich być może pokutuje jeszcze pojęcie, że herby rodowe są czymś, co można tylko odziedziczyć, że nowych herbów się nie tworzy. Nie było tradycji w Polsce, oprócz niektórych miast, nawet herbów mieszczańskich. Były herby mieszczańskie patrycjuszy gdańskich czy toruńskich, ale nie na wielką skalę. Także wiele Polaków nawet może nie uświadamia sobie tego, że istnieje taka możliwość w Kanadzie.
Wróćmy na chwilę do sympozjum, o którym pan wspomniał. O Polsce wielokulturowej mówił przedstawiciel heraldyki angielskiej, Polak zresztą z pochodzenia.
Tak.
Jak to zostało przyjęte?
Bardzo dobrze zostało przyjęte. Przybliżył nieznany dla wielu Kanadyjczyków właśnie obraz Rzeczpospolitej wielonarodowej, wielokulturowej, o różnych tradycjach wyznaniowych, etnicznych. Przybliżył, że w jednym kraju, w jednym królestwie mogą powstać herby polskie, rusińskie, tatarskie, litewskie, herby pochodzące z indygnatów, Herby obce, które weszły w tradycje polskie. A jednocześnie jest to bardzo ciekawe dla heraldyków kanadyjskich, którzy właśnie próbują wytworzyć tu w Kanadzie tradycję wielokulturowej heraldyki. Heraldyka inaczej się rozwijała we Francji, inaczej w Niemczech, inaczej we Włoszech czy w Polsce, a inaczej w Anglii czy w Szkocji. A w tym kraju chcielibyśmy jakoś stworzyć heraldykę otwartą na różne kultury, na różne tradycje.
Zgodnie zresztą ze strukturą etniczną tego społeczeństwa.
Właśnie, właśnie.
Mówimy o działalności Towarzystwa Heraldycznego Kanadyjskiego. Chciałbym pana zapytać, czy pan jako Polak, a myślę, że w tym towarzystwie są także inni Polacy, utrzymujecie jakieś kontakty, jakąś formę współpracy z Towarzystwem Heraldycznym w kraju, w Polsce?
Utrzymujemy kontakty z towarzystwami heraldycznymi na całym świecie. Są organizowane co 2 lata międzynarodowe kongresy heraldyki i genealogii, bo to są nauki pokrewne. Utrzymujemy szerokie kontakty i organizacyjne z międzynarodowymi towarzystwami heraldycznymi, jak i indywidualni członkowie utrzymują kontakty z innymi towarzystwami. Jestem na przykład członkiem szkockiego i angielskiego i amerykańskiego Towarzystwa Heraldycznego i Związku Szlachty Polskiej, Międzynarodowego Towarzystwa Heraldyków Amatorów. Jak w każdej dziedzinie ważne są kontakty między różnymi tradycjami, nurtami heraldycznymi.
Ja zapytałem o kontakty z towarzystwami heraldycznymi w Polsce, ponieważ okres PRL-u był złym okresem dla heraldyki.
Bardzo niefortunnym okresem. Mało się działo w tym czasie w Polsce, gdy chodzi o badania naukowe w heraldyce. Miejscowości, województwa miały swoje herby, ale często niezbyt dobrze opracowane, nie wiążące się z tradycjami tych miejscowości, ani z historycznymi herbami. Jakby nauka o herbach była politycznie niepoprawna, że to się wiązało z okresem historii, o której Polska chciała wówczas zapomnieć.
W przeciwieństwie do sytuacji na obczyźnie, na emigracji, bo tutaj ten rozwój następował bardzo dynamicznie i owocował bardzo ciekawymi publikacjami, prawda?
Tak. Tak jest, tak.
Czy mógłby pan powiedzieć, jaki był pierwszy herb, przyznany herb Polski w Kanadzie?
Nie był przyznany, ale był Uznany właśnie Sir Kazimierz Gzowski, Kazimierz Gzowski, inżynier polskiego pochodzenia, tu bardzo znany z tego, że most nad rzeką Niagara połączył Stany i Kanadę, koleje tu budował, został później gubernatorem prowincji Ontario. Był herbu Junosza, odmiana tego herbu i właśnie można widzieć niektóre akta rządowe zapieczętowane jego herbem. Został kawalerem tutaj Orderu Świętego Michała i Świętego Jerzego i też jego herb był tu uznany.
Mam wielką ochotę zapytać pana, jakie pańskim zdaniem, co jest największym osiągnięciem towarzystwa, które pan reprezentuje?
Największym osiągnięciem jest chyba to, że właśnie powstała w Kanadzie heroldia nasza własna, rodzima, Urząd Heraldyczny przy Gubernatorze Generalnym, że nie zwracamy się tutaj jako Kanadyjczycy do Koledżu Heraldyku Herbowego w Londynie czy do Lorda Lwa w Szkocji, ale do Ottawy. I
Ja rozumiem, że towarzystwo zabiegało o powstanie takiej heroldii.
właśnie, bo chodziło nam o to, że muszą powstać nowe kanadyjskie tradycje, które odzwierciedlają rzeczywistość tego kraju, tego społeczeństwa.
Czy moglibyśmy dać kilka przykładów właśnie tych nowych tradycji, które zostały już stworzone?
Na przykład powstanie heroldii umożliwiło komponowanie herbów nawiązujących do tradycji polskich. Peter Luba, którego tradycja herbowa jest herbu Lubicz polskiego pochodzenia, otrzymał nadanie nowego herbu kanadyjskiego, który właśnie nawiązywał i do Lubicza, i do herbu rodowego małżonki swojej. Drugi przykład, oficer wojskowy tu w Kanadzie, który otrzymał nowe nadanie herbu, nazwiska Tysowski, a jego tradycje herbowe to były rodu Sasów. Otrzymał herb, który miał też i elementy nawiązujące mocno do herbu Sasu, jak i nowe, które nawiązywały do jego służby wojskowej tu w Kanadzie.
Wymieniając te przykłady, nie wymienia pan przykładu swojego nazwiska.
Właśnie powstała niedawno też i możliwość, z której skorzystałem, o potwierdzenie, nie o nowo nadanie herbu kanadyjskiego, ale potwierdzenie herbu rodowego, polskiego, który został przekazany w naszej rodzinie. Polacy, jak i inni, którzy pochodzą z rodzin o tradycjach herbowych w Europie, mogą teraz zabiegać o potwierdzenie swego oryginalnego herbu wraz ze wszystkimi tradycjami z tym związanymi. Wywody są genealogiczne i nietrudne.
Panie Jerzy, myślę, jestem przekonany, że nasza rozmowa wzbudziła zainteresowanie naszych telewizów. Gdyby jednak były jeszcze konkretniejsze pytania i ludzie chcieliby się dowiedzieć czegoś więcej, to gdzie mają kierować swoje pytania?
Przede wszystkim zaprosiłbym do zajrzenia na internet, na stronę Urzędu Heraldycznego i na stronę naszego towarzystwa. Poprzez towarzystwo ludzie mogą uzyskać kontakt albo ze mną, albo z przedstawicielem towarzystwa tu lokalnego. Tam są rolki herbowe, wiele informacji o heraldyce, o sposobie uzyskania potwierdzenia lub nadania nowego herbu. Informacje są przystępne i oczywiście służymy dalszymi radami, jakby były potrzebne.
Dziękujemy serdecznie za wizytę w studio, za podjęcie ciekawego, interesującego tematu. Dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszej rozmowy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.